Dziś w serwisie informacyjnym między innymi podpisano porozumienie przejęcia Klinicznego Szpitala Wojewódzkiego numer jeden przez Uniwersytet Rzeszowski. W Krośnie powstały kolejne nowe mieszkania T B S u, prezenty mikołajkowe od Karpat Krosno dla dzieci z domów dziecka. Stowarzyszenie Absolwentów Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Krośnie przyznało stypendia dla tegorocznych absolwentów. dwudziestego ósmego grudnia w Urzędzie Marszałkowskim odbyło się uroczyste przekazanie Klinicznego Szpitala Wojewódzkiego numer jeden w Rzeszowie. Od pierwszego stycznia organem prowadzącym będzie Uniwersytet Rzeszowski. Powstanie również nowy szpital uniwersytecki na terenie gminy Świlcza.
W listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku zapada jednomyślna decyzja Sejmiku Województwa Podkarpackiego o woli przekazania szpitala na rzecz Uniwersytetu Rzeszowskiego. Te pięć lat, które już są za nami, wykorzystaliśmy do inwestowania, do zmiany, do restrukturyzacji tego szpitala, do jego oddłużenia. To wszystko były prace przygotowawcze, które w uzgodnieniu z uniwersytetem prowadziliśmy.
To nowy etap dla Uniwersytetu Rzeszowskiego, podkreśla jego rektor profesor Sylwester Czopek. Dodaje, że wszystkie zamierzone cele związane z restrukturyzacją szpitala na wszystkich płaszczyznach są systematycznie realizowane.
To jest wielki dzień dla Uniwersytetu Rzeszowskiego, wielka radość dla całej społeczności naszego uniwersytetu, zwłaszcza dla Kolegium Nauk Medycznych, bo zyskujemy obiekt, który będzie naprawdę mógł odpowiadać na współczesne wyzwania medycyny w zakresie badań, w zakresie leczenia, w zakresie edukacji.
Dzięki podpisaniu umowy pomiędzy województwem podkarpackim a Uniwersytetem Rzeszowskim kolejna uczelnia zwiększyła swoje możliwości kształcenia medycznego.
Gratuluję przede wszystkim pacjentom Podkarpacia, bo to nie jest tylko kwestia tego, że szpital, który w tej chwili będzie już własnością uniwersytetu, będzie miał dostęp do nowych środków badawczych, szczególnie w badaniach klinicznych, ale przede wszystkim będzie miał tą własną bazę kliniczną, gdzie głównym celem jest kształcenie lekarzy, ale również innych zawodów medycznych, które pracują na rzecz zdrowia pacjentów.
Przyjęcie szpitala przy ulicy Chopina ma ogromną wartość dla studentów Kolegium Nauk Medycznych Uniwersytetu Rzeszowskiego. To kolejny ważny krok w kierunku wzbogacenia potencjału dydaktycznego.
Uniwersytet Rzeszowski, można powiedzieć, jest taką wzorcową placówką, którą chcemy pokazywać w całej Polsce jako tą, która już od kilku lat konsekwentnie działa na rzecz uzupełnienia kadry lekarskiej w Polsce. Brakuje nam kilkudziesięciu tysięcy lekarzy, tymczasem Uniwersytet Rzeszowski jako uczelnia niemedyczna wykształciła już stu osiemdziesięciu absolwentów lekarzy, z czego siedemdziesiąt procent pracuje na Podkarpaciu.
Nowy szpital uniwersytecki ma nie tylko podnosić wiedzę medyczną, ale również ma zapewnić prowadzenie działań medycznych na najwyższym poziomie.
Z punktu widzenia regionu, który ma pewne deficyty w zakresie zabezpieczenia medycznego kompleksowego mieszkańców regionu, utworzenie szpitala uniwersyteckiego będzie ważnym krokiem w zakresie minimalizacji tychże deficytów, a w przyszłości także, myślę, będzie wielką szansą dla rozwoju także naukowego lekarzy, którzy tutaj zdecydują się związać z Uniwersytetem Rzeszowskim i także docelowo z województwem podkarpackim.
Na rozwój kierunku medycznego minister edukacji i nauki przekazał rektorowi Uniwersytetu Rzeszowskiego czeki na sumę niemal siedmiu i pół miliona złotych. Rada Miasta Krosna uchwaliła budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dochody na przyszły rok zaplanowano w wysokości czterystu ośmiu milionów, a wydatki na czterysta czterdzieści osiem milionów, z czego siedemnaście milionów pochłoną inwestycje drogowe.
Musimy kontynuować rozpoczęte inwestycje, no bo trudno nagle zaprzestać. Jeśli chodzi o te inwestycje wspierane również środkami zewnętrznymi, one będą realizowane, są na różnym poziomie przygotowania, no ale też czekają nas nowe wyzwania, o których tam pewnie będziemy informować.
Cięcia też były jakieś?
No, w wydatkach bieżących duże, duże cięcia wynikające z, po prostu z braku, z już braku wpływów w udziale w podatku P I T. To były uszczuplenia znaczące wynikające z nieskompensowania przez rząd ubytków podatkowych wynikających z obniżenia stawek podatkowych.
Nad uchwałą budżetową głosowało dziewiętnastu radnych. jedenaście głosów było za, przy ośmiu głosach przeciw. Jasielski magistrat zamówił w Polskiej Grupie Górniczej czterysta ton węgla, który na preferencyjnych warunkach mogą kupić mieszkańcy Jasła. Sprzedaż już ruszyła.
Miasto Jasło zgodnie z ustawą o zakupie preferencyjnym paliwa stałego dla gospodarstw domowych przystąpiło do tego programu. Miasto Jasło złożyło zamówienie na podstawie otrzymanych wniosków od mieszkańców miasta Jasła o ilości węgla, jakie jest zapotrzebowanie dla naszych mieszkańców. Na tej podstawie taki wniosek został złożony do, do Polskiej Grupy Górniczej. Polska Grupa Górnicza wskazała nam krajowego dystrybutora węgla, tak zwanego K D W, którym jest Węglomat Jasielski.
Tona kosztuje tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych, a do wyboru jest kilka gatunków węgla.
Na Urząd Miasta w tej chwili są dostawy węgla z Polskiej Grupy Górniczej. Jest to kostka Ziemowit, czyli ten grub, najgrubszy węgiel. Następny asortyment to jest orzech, też Ziemowit i jeszcze jest groszek. Jest to groszek do pieców z mechanicznym podajnikiem, czyli tak zwany ekogroszek. Jest to karlik, Ziemowit, Wola. To są bardzo dobre węgle.
Nadal miasto Jasło przyjmuje te wnioski o y, zakup i sprzedaż tego węgla dla mieszkańców naszego miasta Jasła. Y, Na chwilę obecną y, miasto na podstawie wniosków złożyło zapotrzebowanie na czterysta ton. Na dzień dzisiejszy do miasta Jasła przyjechało ponad trzysta pięćdziesiąt ton tego węgla.
Mieszkańcy wnioski na zakup węgla mogą składać w Urzędzie Miasta. Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Krośnie wybudowało przy ulicy Składowej nowy blok z czterdziestoma ośmioma mieszkaniami na wynajem. To kolejna inwestycja mieszkaniowa w mieście. Powstała w ekspresowym tempie.
Bardzo szybko zrealizowany, jedenaście miesięcy, brutalnie mówiąc produkcja, czterdzieści osiem mieszkań gotowych na koniec listopada. Przekazane będą do końca roku. To jest typowy standard od wielu lat, brutalnie mówiąc T B S-owski, czyli wykończony pod klucz, panele, wymalowane ściany, niezbędne urządzenia instalacji sanitarnych, urządzenia elektryczne, praktycznie można się wprowadzać i mieszkać.
Państwo Klaudia i Mateusz Topolscy po sześciu latach oczekiwania w kolejce odebrali już klucze do wymarzonego mieszkania.
Nam też bardzo pomogło to, że dostaliśmy tutaj mieszkanie, bo uratowało nas w takiej kryzysowej sytuacji, gdzie mieliśmy już brać kredyt na dokończenie naszej budowy, a akurat ten kredyt przypadałby na okres takiego najgorszego podwyższenia wszystkich rat. Także to było w sumie uratowanie nas od podjęcia tak trudnej decyzji. No.
Klucze już są, czyli co, prace wykończeniowe?
Tak, zgadza się. No, dopracowujemy, że tak powiem, pod siebie. No to wiadomo, że e, każdy chce mieć u siebie tak, żeby czuł się dobrze. No i, no i tu też jest możliwość e, pomalować sobie ściany. No, no same takie głupoty, które, na które wcześniej człowiek nie miał wpływu, a teraz ma i może sam podjąć decyzję chociażby jak płytki, to tak cieszy, że szok.
Na osiedlu Żwirki i Wigury wcześniej powstało kilka bloków wybudowanych przez krośnieński T B S. Kolejne będą budowane w innej części miasta.
Tutaj na Żwirki Wigury jest to ostatni budynek, który mo- możliwy był do zbudowania w rejonie składnicy technicznej Aeroklubu. Próbowaliśmy zlokalizować kilka budynków, ale był sprzeciw konserwatora zabytków. W związku z czym przenosimy się teraz w inny rejon miasta, na osiedle Hallera, na ulicę Hallera.
Budowa bloku kosztowała dwanaście milionów złotych.
Wielką radość dzieciom z domów dziecka w Krośnie oraz Długiem sprawili piłkarze oraz kibice Karpat Krosno, przekazując do tych dwóch placówek paczki świąteczne dla podopiecznych.
Na pomysł wpadli nasi zawodnicy, którzy chcieli wspomóc jakoś te dzieci. Chcieliśmy sprawić im ogromną przyjemność na te święta. Wiadomo, w domu dziecka jest jak w domu dziecka, a każdy prezent, każda odrobinka radości no, sprawia, że ten uśmiech na ustach się pojawia, także o to nam przede wszystkim chodziło.
Zbiórka prezentów trwała kilkanaście dni, a zaczęli ją piłkarze Karpat.
Piłkarze, każdy coś tam zrobili tam swoją wewnętrzną jakąś tam składkę, każdy coś przywiózł, co mógł, oprócz tego jeszcze dokupili różne rzeczy, także to jest kolejny rok z rzędu już, gdzie w takiej akcji uczestniczymy i, i myślę, że będziemy to kontynuować.
Ogromny szacun dla naszych kibiców, dla naszych sympatyków, dla naszych chłopaków z wszystkich drużyn rozgrywkowych. Gdyby nie oni, to nie byłoby tego, nie byłoby takiej ilości, nie byłoby takiej radości na święta.
W sumie zebrano kilkaset kilogramów rzeczy, które na pewno przydadzą się podopiecznym placówek w Krośnie i Długiem.
Są to produkty no, przede wszystkim słodycze, yy, napoje, yy, kosmetyki, chemia też yy, taka gospodarcza. Myślę takie, które yy, pierwsze pod ręką, które będą potrzebne yy, właśnie dla dzieciaków i dla obsługi też, yy, która pracuje w domu dziecka.
W domu dziecka w Krośnie, gdzie przebywa siedemnaścioro dzieci, radość z prezentów była wielka.
Za każdym razem, jak przychodzą i nas obdarowują, to jest radość. I oczywiście wdzięczność, bo to jest najważniejsze. Jak się dzielimy, to otrzymujemy też. Więc myślę, że tutaj jest wdzięczność obopólna, ale przede wszystkim dziękujemy za dobre serce i pamięć, bo nieważne co, ale ważne tak, że się pamięta.
Zarząd klubu piłkarze i kibice zapowiedzieli, że Mikołaj wróci z prezentami za rok.
Fajnie, że tak wyszło, że tak duże zaangażowanie i tak dużo tych rzeczy w tym roku się pojawiło. Z roku na rok jest ich coraz więcej, więc myślimy, że w kolejnych latach będzie ta akcja jeszcze bardziej yy, udana.
W Krośnie od wielu lat prowadzony jest szereg działań edukacyjnych w zakresie prawidłowej segregacji odpadów. Nadal jednak pojawiają się problemy dotyczące odpadów nietypowych i niebezpiecznych pozostawianych przy altanach śmietnikowych. Aby poszerzyć wiedzę mieszkańców, organizowana jest kampania edukacyjna poświęcona temu zagadnieniu.
Mieszkańcy nie radzą sobie głównie w zabudowie wielorodzinnej, blokowej, z odpadami takimi poremontowymi, czy wielkogabarytowymi, czy elektrośmieciami. I bardzo często pod tymi altankami śmietnikowymi znajdują się te odpady. I to jest właśnie problemem. Tutaj wynika pewno to z tego, z niewiedzy mieszkańców, no bo kiedyś były takie przyzwyczajenia, wszystko się zmienia, przepisy również, wymagania tak samo, więc tutaj Do altanek śmietnikowych można tylko i wyłącznie odpady segregowane składowe, znaczy przekazywać. Są to tworzywa sztuczne, metale, szkło, papier, odpady bio.
Pozostawienie odpadów w niedozwolonym miejscu podlega karze grzywny.
Takie podrzucanie jest traktowane jako zaśmiecanie terenu ogólnodostępnego i zagrożone jest mandatem w wysokości co najmniej pięciuset złotych. My możemy nałożyć pięćset złotych, natomiast sąd może tutaj dać grzywnę w wysokości nawet i pięciu tysięcy.
Okazuje się, że mieszkańcy Krosna z roku na rok lepiej radzą sobie z segregacją odpadów w swoich gospodarstwach domowych.
Mieszkańcy Krosna segregują odpady, z roku na rok robią to coraz lepiej. Natomiast wiadomo, że zawsze jest coś, co powinniśmy poprawić i ważne jest, żeby mieszkańcy zdawali sobie sprawę, dlaczego segregujemy i po co jest nam to potrzebne. Z roku na rok statystyki pokazują, że wytwarzamy coraz więcej odpadów jako mieszkańcy. Segregacja zaczyna się w naszych domach, segregacja prawidłowa, bo wiadomo, że jesteśmy zobowiązani do segregacji do pięciu pojemników, pięciu worków odpadów, natomiast dobrze by było i należy to traktować nie jako przymus, coś koniecznego, tylko żeby mieć świadomość, że od segregacji naszej, tej takiej domowej, podstawowej, uzależnione jest to, co my później jako instalacja, specjalistyczna instalacja wybierzemy z tych odpadów posegregowanych, odzyskamy, przekażemy do recyklingu, a w ten sposób wpłyniemy na zmniejszenie zużycia surowców naturalnych.
Odpady wielkogabarytowe przyjmuje od mieszkańców Krosna punkt selektywnej zbiórki odpadów mieszczący się przy ulicy Białobrzeskiej. PSZOK w okresie zimowym jest czynny pięć dni w tygodniu od poniedziałku do piątku od jedenastej do osiemnastej. Stowarzyszenie Absolwentów Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Krośnie przyznało stypendia tegorocznym absolwentom, którzy rozpoczęli studia. Tak jak w zeszłym roku stypendia otrzymało czterech studentów.
Nas to ogromnie cieszy. To wydaje się, że liczba jest niewielka, ale proszę zrozumieć, że dla tych młodych ludzi, którzy rozpoczynają swoje nowe życie jako studenci, dla ludzi, którzy są niezwykle zdolni, zdali świetnie maturę, to jest pomoc naszym zdaniem wcale nie taka mała. Zresztą rozmawiając z poprzednimi stypendystami z tamtego roku, no okazało się, że to naprawdę dla nich to stypendium stanowiło kwotę niemałą i bardzo potrzebną, szczególnie na tym pierwszym roku, który jest najtrudniejszy.
Przyznawane przez stowarzyszenie stypendium to siedemset złotych wypłacane przez dziesięć miesięcy.
No, jestem bardzo dumna z tego, że akurat zostałam wyróżniona i że mogłam otrzymać taką szansę.
Stypendium na co przeznaczysz?
Na pewno na pomoc naukowe. Chciałabym też może uczestniczyć w Erasmusie. <laughs> Jakby mi się udało, to właśnie chciałabym w drugim roku pojechać gdzieś i właśnie rozszerzać tę swoją wiedzę.
Myślę, że kosztowało to dużo pracy i wysiłku.
ale praca czy, czy nauka popłaca i, i myślę, że, że zapracowałem sobie na, na to, na to stypendium.
Stowarzyszenie Absolwentów Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego wspiera stypendiami uczniów Kopernika już drugi rok.
Niezmiernie mnie to cieszy, że ta kontynuacja jest z taką długą perspektywą trwania. Oczywiście inicjatywa wychodzi ze stowarzyszenia, ale też dzięki współpracy z instytucjami o charakterze ogólnopolskim udaje nam się pozyskiwać fundusze i pomagać naszym fantastycznym absolwentom w ich trudnej drodze i początku studiów, bo wszyscy jesteśmy świadomi, jakie teraz są problemy natury finansowej.
Środki na stypendia udało się pozyskać głównie dzięki wsparciu Fundacji Edukacyjnej Przedsiębiorczości z Łodzi. Krośnieński Szpital kupił dziesięć cystoskopów giętkich z wyposażeniem dla potrzeb oddziału urologii i urologii onkologicznej. Wykorzystanie nowoczesnych urządzeń medycznych gwarantuje szybką i bezbolesną diagnostykę pęcherza moczowego oraz ewentualne pobranie materiału do badania histopatologicznego.
Ten aparat jest tak skonstruowany i tak cienki, że możemy go wprowadzić do, bezboleśnie do pęcherza. Możemy pobrać wycinki z błony śluzowej pęcherza. Jeżeli by było jakieś drobne ciało obce, możemy też kleszczykami usunąć. I to jest właściwie postępowanie bardzo nowoczesne. To jest postępowanie takie, jak się robi w Europie Zachodniej. Czyli cały czas podnosimy poziom dostępności do nowoczesnych usług medycznych. Przy tak dobrym sprzęcie możemy wcześniej wykryć nowotwór. Wykryjemy wcześniej, we wczesnej fazie. Usuniemy endoskopowo czy laserowo ten nowotwór, a jeżeli to jest już w fazie późnej, zoperujemy. Laparoskopową cystoprostatektomię zrobimy, możemy nawet wytworzyć sztuczny pęcherz laparoskopowo. To wszystko robimy, dlatego ta nowoczesna diagnostyka jest dla nas bardzo ważna.
Lekarze biją na alarm. Badania profilaktyczne układu moczowego wykonuje niewielki odsetek mężczyzn, dlatego Polskie Towarzystwo Urologiczne co jakiś czas organizuje akcje informacyjne, a przede wszystkim zachęca mężczyzn do udziału w kontrolnych badaniach.
Musimy wiedzieć, żeby dobrze pracować, musimy być zdrowi. Żebyśmy mogli być zdrowi, to musimy mieć, musimy robić sobie badania kontrolne, badania profilaktyczne. I akcje pro, proponowane przez Polskie Towarzystwo Urologiczne, przez Europejskie Towarzystwo Urologiczne polegają między innymi na tym, że zwracamy uwagę na ważne problemy. W tym roku edycja była krwiomocz, to bardzo poważna sprawa. Czyli jeżeli występuje krwiomocz, to musimy zgłosić się do lekarza, bezwzględnie. Najpierw do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, który wykona nam badania podstawowe, typu analiza moczu czy U S G, później do specjalisty urologa, który poszerzy nam diagnostykę, między innymi o cystoskopię tą giętką lub sztywną, jeżeli taka jest, taka jest potrzeba.
Zakup cystoskopów dla potrzeb oddziału urologii i urologii onkologicznej kosztował ponad trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Michał Spychalski z Krosna, podróżnik, który zwiedza świat na rowerze, tym razem wybrał się do Ameryki Południowej. W listopadzie przejechał rowerem Brazylię.
Brazylia jest bardzo dużym krajem. Także planowaliśmy wycieczki rowerowe, te wyprawy codzienne rano, wracaliśmy zawsze wieczorem do bazy. Jeździliśmy wzdłuż pasa przy oceanie, to były takie bardzo ciekawe wycieczki, no bo mieliśmy ocean po jednej stronie, po drugiej stronie to przechodziło w wydmy, niekiedy w takie na przykład też pustynie z kaktusami, lub nawet odjeżdżając trochę od tego pasa, no zaczynało się już takie formacje palmy, takie zalesienie, no, tak jak można powiedzieć, taką brazylijską dżunglę, albo namiastkę takiej, takiej dżungli. Natomiast te takie najciekawsze według mnie wyprawy, które planowaliśmy już w taki teren górski, no to korzystaliśmy, żeby wyjechać tam w ten teren już z auta, no bo to była duża odległość, zabieraliśmy rowery i jeździliśmy po takich parkach górskich, między innymi po parku Maranguape. No i te, ta, ta część górska była jak dla mnie najciekawsza.
Ze zdjęć z podróży powstał kalendarz na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, z którego dochód ze sprzedaży zostanie przekazany dzieciom z Krośnieńskiego Domu Dziecka.
Całe te, te wyprawy mają taki, taki cel i po to je robimy, no raz, żeby promować kolarstwo górskie, zdrowy tryb życia i tak dalej. Natomiast misją przewodnią jest wydawanie właśnie kalendarza, który to właśnie sprzedaż tego kalendarza jest przekazywana na konkretne cele i tak jak tutaj pan wspomniał, w tym przypadku jest to Dom Dziecka w Krośnie przy ulicy Grodzkiej.
Sprzedaż kalendarza z wyprawy do Brazylii prowadzona jest w internecie.